Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a my znowu gramy w Half-Life G-Invasion Mod.
Dzień dobry.
No, teraz sobie będziemy jechać wagonikiem, kucnąć. Bzzz. Fiu. Ma wóz.
O, o. Zapomniałem o tym.
No. No.
Kurwa.
Replay. Jedziemy. No, to, to było genialne.
Ale to było lepsze. Poczekaj na mnie.
Uciekaj. Fiu.
E!
Fuck you bitches.
Ścisz trochę.
No, no nie.
Kurwa, rzucił jakim, zarzucił jebanym granatem chuj.
Da, widziałem. Znowu. Idź. Szybko biegnij.
No kurwa.
No. Może weź automata.
Też tak myślę.
Jedziemy. Tyk, puk, tyk, puk, puk. No. Dobra, go.
Wytrzymały ten pociąg. Oż kurwa. No i akurat jak skakałem.
Ale ci nic nie zabrało. Jedziemy, jedziemy. A? Niespodzianka.
Oż kurwy jebane.
Jeszcze <laughs> porazi się.
Prąd.
O, granata.
O, dobry po... Nie mam... O, jeden.
Trzeba go wykorzystać.
No. Tylko trzeba wiedzieć kiedy.
Więc szybko.
Tylko...
Trzeba to zrobić. Bum!
No, umr.
Umrzyj. Oj, full H P.
W ogóle to ja miałem granatniki, a nie zauważyłem.
dziesięć. Otwórz z tyłu.
A! Idealny głos otwierania.
Wio. Oby nie było kolejnych min.
Też mam taką nadzieję. Jak coś to jebnę z, grana z granatnika, bo mam dziesięć pocisków, więc nie trzeba nam żałować.
D.
Co to jest?
Uruchamiasz wieżyczki.
Które są?
Tu.
A, spoko. Y
No, no.
I granatnik.
Kurde, bo myślę... Oj, dobra, chuj.
O, ale dobrze jest. I granatnikiem strzelisz.
O, idziemy szybciej. A wcześniej tego nie wziąłem.
No, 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 no.
A, tu jeszcze wiesz, dziwnie ukryta.
No.
I tylko po jednej stronie.
Strzel.
Tak, medek.
I umarł.
Śmieszne te są te. Tylko szkoda, że się nimi strzelać nie da. Ale za to czym innym się da strzelać, coś troszkę nawet podobne.
No, no. Dziwne, że nam się nic nie dzieje. Przejeżdżamy przez prąd.
Kurwa, było trzeba tam zmienić. What? Na to trzeba uważać. No już fiuta nie ma.
No, jedziemy.
Trzeba na tamto uważać, bo no, raz to mi dziwnie rozjebało.
No, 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 no.
I teraz jak będzie te gówno, to muszę tam strzelić.
Prawda? Więc celuj.
No. Teraz bierzemy to.
Karabinek jedziemy.
Na wprost!
Wow.
A.
Aha.
E, what the fuck?
Trzeba win... A, winda zepsuta, to już koniec drogi.
Nie.
W ogóle tam też koniec drogi, więc... Ale powinno spaść gówno.
Ach!
Wód? Fajnie.
Czyli jest tu zombiek.
Zombie.
O tam. Widać nawet girę.
No strzel.
Eh. Skoczyć?
Odsko- trzeba odskoczyć, żeby nie nacisnąć to. Strzel, no.
Granatnikiem?
Z dalsza trochę. O, dobra.
Mało brakowało.
Da. To jest apteczka, więc.
I grenady, których nie miałem.
Jest good.
O, mamy dziesięć granatów.
Mniam.
Oczywiście wykorzystamy je. Here. Masz!
Jaka moc.
Była jeszcze jedna? Tak. A to rzucę, mam tyle granatów.
Jeszcze w tamtą.
A!
Łap to. I łap to. No pięknie.
Fajnie.
I akurat mamy pięć dodatkowych granatów, co się równa dziesięć dodatkowych granatów, czyli mamy dziesięć granatów.
No, go więc.
Czekaj, bo tego to muszę przeładować. Ale to po drodze. Teraz bierzemy dopiero to.
Granat.
O nie.
Oho. Pod tamten się da schować?
No. Oż ty w chuj. Fajnie, że ten kutas to tym strzela.
Tą granatę trzeba.
Wiem.
A w ogóle jak on tam wlazł?
Boty mają swoje sposoby. Tak, medyk.
Zgadza się.
O, i dodatkowy.
A, radyjko. Dobra, wiesz.
<laughs> Zajebista muzyka.
Dobra, idź. Go!
Czekaj, co to nie?
Czas leci, to na szybkości mieliśmy przejść.
A naprawdę.
O, ja to pamiętam.
Też pamiętam, ja to przechodziłem.
I tutaj życia nie miałeś. What?
Czekaj, gadają. No gadajcie dalej.
Dobra, strzelaj, nie ma czasu.
Trzy, dwa, jeden. Chuj jebany. I tam jest.
I tam snajper, no pamiętamy.
To wiem, jaki ja miałem na to gówno sposób. A, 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 a. Nie trafiłem.
Żyje?
Tak.
Skąd wiesz? Już nie.
Musiałem aż trzy grenady zużyć.
Widzicie, jak pamiętamy tą grę? Tam snajper był.
O kurde. Nie lubię takich pudełek. Giń.
Bam! Ammo.
Bug. O.
Też rozwal.
Czekaj.
Złomem szybciej idzie.
A naprawdę. Giń.
I gówno.
No. Kurwa jebane tory.
Straciłeś życie.
Wiem.
I zapisywanie.
Zajebisty odgłos otwierania.
Tam powinni być po prawej.
Wymieniliśmy się nabojami.
Gdzie ten cel? <laughs> Jaka rozruba.
Tak wyglądają... Tak wygląda Half-Life.
O, granata miał cel. Farto mieliśmy. W ogóle czego tu nie strzelał jakiś debil?
Bo głupi? A wyżej się nie da. Dobra.
Oni stąd będą przychodzić?
D.
Nie.
I am a god?
Nie wiem.
Czekaj, a czy mogę?
<laughs> Heavy shit. U.
I tu są dynamity. Więc trzeba tako.
Shake your ass.
Uuu! Bo to...
Dziwnie ten dynamit wygląda.
Co prawda, to prawda. No ale Gaben zrobił taki dynamit i taki dynamit ma być.
W górę. Ha ha ha.
Wygląda jak książki. Explo... Explosives.
Ha. <laughs> Wszyscy są w gównie.
Da. Ty też.
U. Rakieta. Ale czekaj.
Nie.
Najpierw coś zobaczmy.
Tu są fiuty chyba. A nie ma.
To wypijemy gówno.
Na zdrowie. Z czego on? Z tego pije, kur, w ogóle na jakiej zasadzie to działa?
Kutasa przyłączę i mu poleruję. Wo, jakie odgłosy.
No.
Dobra, czas odpalić rakietę. Dobra.
A to co?
Nie wiem, idź.
Rozwaliłem świat.
No idź odpalić rakietę.
Dobra, idę odpalić tą rakietę.
No.
Nie widzisz, jak zapierdalam? O. Jeb. Uwielbiam ten alarm.
<laughs>
Ach, trzęsie.
Lambda.
A! A! Będą ślady na niej.
Coś wolno leci.
Powinno nas oślepić, no.
Ale słabo ślepiło.
Nie.
Gaśnica. Poleciała w pizdu. Szybko, jeśli zdążymy, to zobaczymy gdzie. Kurwa, niech spróbuję.
Nie da się, dobra. Je, fajna muzyczka radosna.
Jebane chuj.
Spróbuj spaść, to nie wiem, co ci zrobię.
O. A w dupę mnie pocałuj.
No.
Ja to potrafię. I tu nie możemy, rakieta poleciała gdzieś w tekstury. Oczywiste. I teraz się wracamy.
No, nie wiem, jaki to sens ma, okej. O, to otworzyło się. Się otworzyło.
Da.
Wchodzimy. Czytywanko.
Nie, bo wczytywała nam.
O. O.
O, inny kabaryna inna. Y.
Szybrze.
Shotgun nam wypadł.
Wow.
I tu nie ma nikogo, o dziwno. Ona szybsza je?
Prawdopodobnie.
Jakieś W D wypadło.
Dobra, grzejmy nią.
O!
Mamy fula. Patrzcie, jaka ciuchcia deluxe.
Wygląda jak traktor.
No.
Y, to ja chcę o to. O, wpyta, ale zapierdala.
No. I tu gdzieś spadniemy do wody. No, to było zaplanowane.
Ale zapierdalała nieźle.
Da. Teraz musimy znowu pod wodę. I tam rozwalić yy, kłódkę.
A. Już.
Pistolet glo glokiem tylko się da.
Wiem, tylko Glock może pod wodą. Bo Glock jest do ciężkich situation.
Da.
Tylko szkoda mi troszkę tego.
Czego?
Do tego samochodzika dobry był.
pięć sekund pojeździliśmy.
No co prawda, o.
Fajnie.
Płynąć tędy nie.
Nie, na razie.
A może ten?
I walić jak najkrótszą drogą do celu. Zombie.
Dzień dobry.
Co tam u pana?
Ale karabinek.
O, i granaty. I zgój.
O, jeszcze tu był. Nie zauważyłem. Do widzenia. Jak podwójny strzał mógł przeżyć? This is impossible.
I bierzemy żyćku. Tyle.
O.
Byliśmy tu.
Nice. Nice one.
Nie, tędy.
Y.
I tędy, ta?
No.
Do wody.
No raczej.
Czy może tu?
Byle gdzie.
Ale to też się da. To do wody. Mm.
Ech. Dobra, go.
Oż ty w dupę. Gdzie jest mój tlen? Spieprzaj. Szybko, bo się dusić będziemy.
Szybkiem. Tutaj. Is good.
Glog. Wypierdalać.
To gówno będzie nas jeść.
Nie, jak rozjebie to.
Górę. Dobre, dobre.
I tu był buggy. Nie?
No.
O, jeszcze tam można. A żeby tam się dostać.
Trzeba dędy.
Da. I tu mamy dużo ali itemów.
No, no.
W chuj. W chuj.
I coś trzeba przesunąć?
Uwaga.
Nie.
Dziwnie to działa.
No.
Aha, zajebiście to Gaben zrobił. Idealnie. Zajebiście. A myślałem, że to tylko taki chwilowy bug, ale nie. To jest taki prawdziwy, najprawdziwszy i tego się naprawić buga nie da.
Więc trzeba z nim żyć.
Da. I teraz płyniemy tam, ta?
No. Szybkiem.
Ach.
Gunwo. I żeśmy wyszli.
Oj, tutaj jest światło.
I z tego co pamiętam, no właśnie. Będziemy walczyć.
O, fajna piosenka.
Będziemy walczyć z takim, no właśnie, potworekiem.
Z tym gównem.
Co tu robi jakiś poślizg? Śluz?
Nie wiem, jakiś... O.
O, wal. Wal w to, dopóki możesz. Granaty? Tam jest płytko czy głęboko?
O, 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 ty. Dobry pomysł.
Przytrzymaj i rzuć. Nie wiem gdzie, ale... Celuj.
Czekaj, bo gdzieś to jest.
Okej. Zdechło?
Nie wiem.
Chłe.
Masz, kurwa.
O!
Jeszcze żyje. No to mamy jeszcze to.
Czekaj, będzie gdzieś tu. O. Staraj się w niego może wycelować. Jaki rage. C cztery może? Nie da się.
A może pod wodą się da?
Nope.
C cztery?
I odpadaj. O.
O, pływa. Idealnie. No płyń na to, chuju. Płyń tu.
Dawaj. Dawaj.
No tu. Tu. Kurwa, ja przez niego czas tracę. Kur był.
To naciskaj, jak widzisz, masz dwa jeszcze.
Wiem, ale rzuci... Tak, tak go mamy zabić?
No a co? Jest, zdech.
Poszedł w pizdu i dobrze. Bo nie chce mi się później z nim bawić, bo...
To jest G-Man z tym, płetwonurek.
No zresztą go później zobaczymy. O!
Nieraz pewnie.
No. I go będziemy z Glocka rozjebywać. Nie z kuszy, bo kusza to główien. O właśnie, leży sobie płetwonurek G-Man. No. Oj, co to się stało? Przyjrzymy się bliżej. O, tak wygląda.
<laughs> Lol.
I on nas jebie tym młotkiem.
Dobra, jedźmy gdzieś dalej. Bo trza.
To tędy, nie?
No. O, poza tym już koniec będzie. Więc.
Okej.
O tu, tu może się pożegnamy.
Okej.
Nie.
Czekaj, pójdę tam.
Podejdź do wyjścia.
Ale driftem.
Haha.
O, tam trzeba? Nie.
Nie wiem. Którędyż to?
O, nawet życia nie straciłem.
Czekaj, rozejrzyj się. A może i tam trzeba? Bo innego wyjścia nie widzę. O no, po tym. No właśnie. Nie. Dobra. Tyle. Weź. To ja się będę z wami żegnał, więc z tego to miejsca ludzie się będę z wami żegnał. Już to mówiłem.
No.
Więc subskrybujcie, łapkę w górę, dobrego będę się na was, proszę. I zachęcam was do oglądania moich innych filmików z tego gry, grający tam cześć się z wami żegnam.
Ja to się z wami żegnam. Cześć!
No nara.